Witam na kanale Prosto z serwisu. Dzisiaj mamy Flipa pięć, który no, ma takie objawy, że się no, nie włącza i nie ładuje. Otwieramy pudełko. W pudełku mamy właśnie ten otóż to głośnik. Już rozebrany, ale podobno nie grzebany. To jakaś folia. Ja myślałem, że ta folia to jest w ogóle do zabezpieczenia tego przetwornika w jakiś tam sposób. No tak mi się wydawało. Nie wiem, w jaki sposób by to miało to zabezpieczyć, ale jakoś tak mi to przeszło przez głowę. A raczej przez myśl. Ale do tej folii też jeszcze wrócimy, bo no nieważne. Po prostu. No i tak. Podłączamy kabel, no i faktycznie trup, nic się nie dzieje. No i tak pomyślałem sobie, a zobaczymy od najprostszego. Zajrzyjmy sobie do tasiemek. No i co się okazało? W tych tasiemkach, no tak wydawało mi się, że jest pewien luz. Przynajmniej, że jedna była poluzowana. Tylko nie wiem, czy to było przez to, że ja teraz odrywałem tą folię. Też tak może być, że ja to bardziej zruszyłem i dlatego to się wysunęło. Na przykład było dobrze, ale coś tam nie stykało. No wiecie, różnie może być. Ale wyszło tak, że tak naprawdę odpięcie wpięcie taśmy naprawiło nam głośnik. Czy tam jakieś ruszenie jej. Także, także taka naprawa. Oczywiście popodklejałem to wszystko później klejem na gorąco, żeby to tam się nie otworzyło znowu. Po prostu zabezpieczyłem, żeby uratować to przed takim samym uszkodzeniem ponownie, o ile to można nazwać w ogóle uszkodzeniem. Widzimy, głośnik działa, ładuje się, pograł chwilę, więc, więc jest git. No i nie wiem, jak myślicie, czy za taką naprawę pięć dych to jest dużo, czy mało? Tak ile byście za to wzięli na moim miejscu? Ja uważam, że to tak w sam raz, no bo jednak ja muszę pójść odebrać paczkę, otworzyć paczkę, zrobić to. No tu jeszcze popodklejałem to, żeby tam było na zapas, złożyć ten głośnik z powrotem, zapakować, odesłać. To się wydaje, że to jest pięć minut, ale nawet nie wiem, czy te pięć dych nie jest za mało, tak naprawdę. Jak na to, ile czasu to wszystko zajmuje. No na razie jeszcze sobie tak mogę pozwolić, ale jak będę zawalony tą robotą, to, to nie wiem, czy to tak będzie wyglądało. No zawalony mam na myśli, że kilkanaście urządzeń dziennie, no to już będzie kaplica, już taka naprawa nie będzie <laughs> mogła być tak, tak tania. Ale na razie jest jak jest, więc możecie korzystać póki się da. Że jak coś mi pójdzie szybko, no to raczej koszty was nie zjedzą.
Generalnie jak się pytacie o wyceny, no to ja wam mówię, że tak na przykład koszt jest, koszt jest tam, no w tym przypadku powiedziałem, że koszt jest do stu pięćdziesięciu złotych w przypadku tego flipa, nie? No i jak widać wyszło, że jest jedna trzecia tej ceny. Także no, no różnie to bywa po prostu. Ja tam nie walę w chuja, raczej robię uczciwie, także możecie być o to spokojni. Bo jednak jakbym robił sobie po cichu tak bez tego kanału, no to mógłbym sobie <laughs> pozwolić na takie rzeczy. Aczkolwiek i tak rzecz jasna bym tego nie robił, ale tak zmierzam do tego, że dla was upew- no zapewnieniem takim jest to, że ja nagrywając te rzeczy, starając się zrobić sobie jakąś markę, to jednak nie mógłbym sobie pozwolić na, na takie walenie w chuja pod tym kątem. No zresztą pod jakimkolwiek kątem. Tak naprawdę. Dlatego to mi daje takie fory trochę ten kanał, że możecie mieć pewność co do mnie, że jak mi coś wyślecie, to no to ja nie wypnę się na to, na was po prostu i no i tego nie zrobię. Nie wiem, co ja sobie mógłbym zrobić innego, że wam nie pomogę czy coś. No to widzicie też, jak klient sobie rozbierał, to łamał pewnie. Tego no, oglądajcie poradniki generalnie, jak już chcecie coś otworzyć. A wiem, że kusi, mnie też kusiło, no i stąd się wzięła ta pasja. Ale no trzeba uważać. O, i tu wracamy do folii tej aluminiowej. Tu były śrubki po prostu schowane od przetwornika. Kurna, nie mogłem dobrać żadnych. Akurat nie miałem tych krótkich śrubeczek, bo to takie malutkie śrubki są. Tam ze cztery zwoje mają. No i nie mogłem podobierać żadnych takich. A, a tych oryginalnych nie wiem. No gdzieś mi się zawieruszyły, no nic dziwnego, jak są takie małe. No, ale w każdym razie śrubki były, odnalazły się, także spoko. Wszystko działa, ładuje pięknie, gra. Jest gitara. No taki na dzisiaj krótki filmik. Miałem takie coś do zlepienia, to zlepiłem. No, raczej więcej by tu się nie wykrzesiło z tego. A nie będę wam pokazywał w normalnym tempie, jak się to rozbiera i składa, no bo szkoda waszego czasu. I tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Zapraszam do subskrypcji. No i tak.